Cześć! Dzisiaj kolejny filmik na kanale, tym razem troszeczkę inny. Jakiś czas temu byłem w Chinach, spędziłem tam tydzień. Przy okazji przywiozłem trochę różnych dziwnych smakołyków. Jest tego e, taka, taki zestaw. E, mamy w sumie chyba piętnaście czy szesnaście rzeczy około.
Około, tak.
Są słodkie, są ostre. I postanowiliśmy nagrać na kanał trochę inny filmik. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Będziemy testować, co to jest. Nie do końca wiem, co kupowałem. Będziemy próbować dzisiaj e, za pomocą aplikacji tłumaczyć, co tam jest. Więc żeby też dać Wam znać i, so, i siebie przygotować do tego. Podzieliliśmy to na dwie części, tak?
Tu jest, tu jest około siedmiu, tutaj będzie, tu jest osiem. Trochę słodkich, trochę słonych, tutaj tak samo. Jak na Chiny przystało, pewnie będzie też trochę ostrych, więc
Dokładnie, że mamy przygotowane jakieś napoje. Mam nadzieję, że jakoś sobie damy z tym rady.
tak.
Także co? Zapraszamy. Dzisiaj zaczynamy od tej paczki, a ten zestaw w kolejnym filmiku.
Um,
Także jeżeli chcecie zobaczyć, subskrybujcie. Już niedługo kolejny materiał właśnie o jedzeniu z Chin. Zapraszamy. To jest nasz zestaw na dzisiaj. Od czego zaczynamy?
ja bym zaczęła od najmniejszych, czyli na razie tak to.
No to pierwsza rzecz. Która pierwsza rzecz?
Pierwsza rzecz.
Tak.
Tomu.
Dobra. No to bierz telefon, spróbujemy to przetłumaczyć.
Xian... Xiao Taro, dobry smak, kolasia i tutaj nowa gładka konsystencja żywności.
A tutaj, co to jest? Dobra. A tutaj z tyłu?
Jam...
Nie wiadomo. Yang Wam C. Dobra, słuchajcie, otwieramy.
Nie wiem. Nie,
To jest chyba coś słodkiego.
no, no to ta, taro to jest w ogóle owoc.
Zobaczymy.
Taki azjatycki.
Okej. Ale fajnie pachnie.
Tak mlecznie strasznie.
No.
Ale myślałam, że to będzie fioletowy bardziej.
Jest takie coś. No. Czekaj, potnijmy, bo tak.
Jest takie...
Jest nas tutaj dwójka, ale mamy jeszcze dwóch innych, którzy będą chcieli pewnie spróbować.
Dokładnie.
Dobra, to jest tak.
Taka guma do życia trochę.
No to co, próbujemy. Ale fajnie pachnie tak mlecznie.
Twarde.
Mmm, a nie jest słodkie.
To miało być słodkie, ale coś nie wypaliło.
To nie jest słodkie, to jest bardzo... Że nie jest to ostre.
Słone też nie jest.
Słodkie też nie jest.
Sło- I słone też nie.
Poczęstujemy operatora.
<laughs>
Ale dobre.
No.
Fajne.
Ja.
Takie mleczne.
Mleczne, bardzo mleczne. Nie jest bardzo słodkie. Fajny taki słodycz, ale widać, że tam nie ma jakoś bardzo dużo cukru, nie?
Mm.
To mi smakuje.
Dziwne.
To jest fajne.
Mi, mi, mi właśnie tak, nie wiem, nie, takie nietypowe.
To jest fajne. Ale, ale, ale strasznie podoba mi się zapach tego. Zapach jest super. Taki, taki, taki słodki, taki mleczny.
Nie no, za, zapach jest fajny, zapach jest fajny.
Dobra, następne.
Mm. Mm. To też taki batonik chyba.
No to tłumacz.
Klasyka jogurtu. Stary szczotkowany jogurt.
<laughs> Tak tłumaczy, tak tłumaczy aplikacja.
Nie no, brzmi, brzmi smacznie. Miejska małpa.
Okej.
No ciekawie.
Ten stary, jaki, stary czesany jogurt.
Nic, co można uznać za... Nic, co można uznać za kwaśne.
Okej.
Ważne.
No to data ważności chyba.
No.
A tutaj chyba w ten sposób.
Stary, szczotkowany stary jogurt.
Szczotka.
Miejska małpa.
Klasyczny.
Klasyczny. Tutaj jest żelek o smaku jogurtowym.
Okej.
Czyli wiemy, że to jest takie podobne do tego.
Czyli może być, może być znowu słodkie.
Dokładnie tak.
Otwieramy. Owocowo pachnie.
To mi się dużo bardziej, takie, nie, mi to właśnie bardziej na takie mleko skondensowane.
Nie, ten owocami pachnie.
Nie, dla mnie to jest, wow.
Też taki żelek.
Tylko taki, taki dziwny.
Twardszy. O. No, ten jest twardy.
Ach, myślałam, że to będzie lepsze, ale teraz właśnie nie wiem.
No.
Co, co z tego?
Dobra.
A pachnie przepięknie, to pachnie lepiej.
Proszę, operator.
To jest przepyszne. To jest dużo lepsze.
Ten...
Ale też nie jest słodkie.
Jest trochę.
To bardziej, no jest słodsze niż tamto, ale bardziej jogurtem czuć, bo jest taki, jest taki lekki kwasek z tyłu czuć.
Mleko skondensowane.
Owocowo.
Nie, dla mnie owo owocowo w ogóle dla mnie.
Owoc. Nie? Ale to mi...
Dla mnie to jest bardzo dobre.
Dobre. Co?
Zapomniałem, jak się nazywał. Taki jogurcik był.
Mhm. Danon. Jak danonki smakuje.
Danon, tak.
Tak!
Właśnie!
Dokładnie!
Danonki. Jak pamiętacie jogurciki, te danonki, małe, serki, to tak to smakuje.
Ale nie, dla mnie to jest dużo lepsze od tego.
Może, no. To co? To teraz próbujemy. Teraz ja wybieram.
O, dobra.
Wybieram to.
To jestem pewna, że będzie ostre.
Tu jest jakiś, tu jest jakiś byk.
Coś mięsnego może.
No.
Szybkie przekąski. Wege- wegetariańskie ścięgno wołowe o smaku marynowanej papryki.
Wegetariańskie ścięgno wołowe.
Ścięgno wołowe. Chong Liza Ho Fu Co L D T.
Ale co ma wegetariańskie?
Chińskie przekąski Hong... coś tam.
Queen, Queen, bo to jest z prowincji chyba Qinghai, pokaż.
No to ja się napiję wody mojej.
Hmm.
Mojej ulubionej strony.
Chińskie przekąski Queen, Queen Ping.
Przekąski z Qing Pingu.
No.
Ale właśnie unikalny wegetariańskie ścięgno wołowe o smaku marynowanej papryki. Co ma ścięgno wołowe do, wegetaria- do wegetariańskiego jedzenia?
Wegetariańskie. No, no dokładnie!
A wiesz co, bo tak, to jest słodkie, to, to weźmiemy na osobny talerz.
Dokładnie! Dobra.
A to otwieramy tutaj. No, to jestem ciekaw.
Ja się boję.
No.
Co to będzie?
Okej. Tworzymy to.
Jak będzie pachniało ostro, to ja biorę najmniejszy kawałek.
No. Nie pachnie ostro.
Ale czy, czy nie, dla mnie leciutko ostro pachnie. Ale to jest taki żelek. No nie?
Mhm.
O to się urywa?
Właśnie nie wiem, chyba tak.
Tak.
Takie paseczki. Jest to, jest to trochę ten, jest... Mm, czuć, że to jest
Ta, takie pojedyncze wygląda jak boczek.
tak, jak boczek, ale to też wygląda trochę jak e, ten, jak e, suszona wołowina.
Ostrze pachnie ostro. Ta, no.
Pachnie mocno przyprawami. Wiesz co? Kurczę, jakąś przyprawami to zioło jakieś. Proszę, no pana.
Mogę już spróbować?
No próbuj.
Rozmaryn?
No. Tak.
Gumowate.
Mocno gumowate, ale większe niż ten. Bardziej miękkie niż yy, te, niż yy, suszona wołowina.
Te gumy.
O, ale jest pikantne.
Nie, ja nic nie czuję. Na, na, na razie.
Nie? Jest pikantne.
Nie, lekko czuję.
Lekko słone. Znaczy słone, lekko.
Słone.
No jest, jest takie, czuć ten tłuszcz, bo widać go na, na palcach, ale dobre. Nie jest, no.
Dobre to jest.
Nie jest jakoś bardzo ostre, ale fajne.
Czym to kupiła? Raczej nie, gdybym jakby...
Wiesz co, ale no.
Gdybym nie miała nic innego do jedzenia, to w sumie chętnie bym to zjadła.
Mm, nie, to jest, wiesz co, to jest fajne, na przykład wieczorkiem do filmu tak sobie przekąsić. Lekko ostre, z jakimś um, pienistym, do pienistego.
Można.
Byłoby dobre. Także mhm. Weź sobie ręce. O. Szybciej. Dobra.
Od mi to do gardła, bo jest ostre.
Ale nie jest jakoś bardzo ostre.
No, bardzo nie, ale ostre.
Mhm. Dobra, trochę kubki smakowe. Jak wam się podoba mój kubek.
A mój?
Mm.
To jest mój ulubiony kubek jak na razie.
Dobra. To co? Duża paczka?
Duża paczka.
Idziemy na dużą paczkę. No to
Później mam otworzyła.
tłumacz.
Dobra, tłumacz.
Co to jest?
Tłumaczymy.
Wegetariańskie ścięgna wołowe nam całkiem smakowały.
Widoczny główny mięsień długi. Makaron smakowy. Yuzai, yuzai, nowy. Smak coś tam. Pyszne i widoczne. Długi. Diacho mięsień sojowy.
Ha, czyli...
Przyprawione produkty makaronowe. Główny mięsień długi, nowy.
Dobra.
Ziemniak. To jest ziemniak.
Aha, okej. Dobra, otwieramy. Znaczy,
Ja jestem tego najbardziej ciekawa, bo to było w internecie przez jakiś czas.
tak? Ale to, ale to rzeczywiście wygląda na coś, pomimo tego, że wygląda jak kabanos, właśnie, właśnie nie mięsny.
Tak. Mięsnego. No.
To pachnie,
Pachnie śmiesznie. Taką zupką chińską.
pachnie.
Mi pachnie zupką chińską.
Powiem wam, że jak byłem w Chinach, to w wielu sklepach, nawet z pamiątkami, o dziwo, właśnie tak pachniało.
Pokaż.
Mhm.
No mogło. Dla mnie to pachnie takim makaronem zupką.
Proszę bardzo.
Nie, ale wygląda jak kabanos.
Proszę bardzo, do pana operatora.
Dobra.
No to co? Trzy, cztery, próbujemy. Konsystencja jest średnia, bo jest, jest, jest lekko słodkie na początku, a teraz jest ostre.
No. To jest ostre.
Ale konsystencja tego to jest, widać, że to jest, o kurde, napompowane, <coughs> napompowane powietrzem i to mi przypomina trochę te chrupki ryżowe, znaczy nie ryżowe, kukurydziane takie są te długie, które się po prostu, one są takie mega napompowane.
Mm. No, no.
Ostre? Aż tak? Dla mnie jest pikantne, to jest, to jest najbardziej pikantne. O!
Jak na razie.
Mm, ale takie gumowe.
Gdyby to nie było aż tak ostre, to zjadłam jeszcze dużo takiego makaronu.
Ale powiem tak, że pierwszy smak, pierwszy jak go gryziesz, to czujesz słodkie.
Tak, tak.
A potem dopiero uderza ta ostrość. No jest ostra, o kurde. Ale smakuje mi to.
Mi też, ja sobie, później sobie to jeszcze zjem, nie ukrywam.
Mm. Mhm.
Nie, ja bym teraz dla takiego kontrastu zjadła coś słodkiego.
Jest to tak, tylko mm, mm, raczej sugeruję, żebyśmy tamto zjedli, że będzie ostre mega, to na końcu zostawimy słodkie.
Dobra, dobra.
Dobra, to mi smakuje.
A mi już z nosa poleciało.
Mm.
Dobra. Nie, ja jestem tego też ciekawa. To jest...
Dobra.
Dobra.
To odkładamy.
To tłumaczymy teraz.
Mm. Mhm.
Drodzy Państwo, to jest y, chipsy z muszli, pikantny smak raków, wagane, co, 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 pikantny smak
A tu?
tu, dmuchane jedzenie.
Okej. A tutaj na dole? A, nazwa firmy.
A to, no zobaczymy.
Okej.
Tak. A tu? No, chipsy smakowe and chipsy z muszli.
Okay.
Mm.
Chipsy, chipsy z muszli.
Tak, czyli to są takie...
Tak wyglądają chipsy z muszli.
Dokładnie.
O, czekajcie, muszę też napić, bo mm,
Haha. <laughs> To się nazywa.
wiem, że woda tak nie pomaga, ale mimo wszystko.
To jest jedyne w sumie. No, może nie jedyne.
Dobra, otwieramy. Mhm. Wysyp. O, pokaż jak pachnie.
To pamiętasz tą tajską, taką indyjską restaurację?
Tak.
Tak pachniało jedzenie.
Tak. To pachnie.
<laughs>
To pachnie kminem. Kmin rzymski.
Tak, kmin rzymski. Kmin rzymski sto procent.
Kmin rzymski. Taki musz... Rzeczywiście, czekaj, pokażemy. Chipsy o smaku muszli. Znaczy o kształcie muszli.
No, no tak. To ja sobie tylko wezmę.
Mhm. Kmin rzymski.
To są słodkie. Jest lekko pikantne.
Próbuj. Jest? To jest fajne. Znaczy nie wiem, jak smakuje muszla, bo nigdy muszli nie jadłem, ale, ale jest dobre.
Jest dobry.
Ale też jest pikantne.
Mhm.
O, o Boże, dokładnie powiedział.
Też jest pikantne. Ale nie jest aż tak pikantne jak to, tamto poprzednie.
Wow. Do gardła to ostrość mi poleciała.
Mhm. Ale jest, jest tłuste.
Mhm.
Widać, że to jest tak mocno na tym tłuszczem przesiąknięte. Ale fajne.
Bardzo dobre. Mi to smakuje.
Mhm. Jest. Czuć taką lekką słodycz
Na początku jest to słodycz.
na początku, a potem ostrzejsze. Dobra. Smakuje mi to. Dobra. Okej. To co? Zostały nam dwa. Ja też muszę sobie popić.
Mi to bardzo smakuje.
To, dobra, to podsumujemy na koniec, dobra?
To, czyli tak, znowu teraz słodkie wjeżdża.
Dobra.
To? No to tłumacz, co to jest.
Ba... Wybuch, guma balonowa Xia Xin, dobry humor, szczęśliwy i pyszny. Zawartość netto, no, no.
Czy jakaś guma balonowa, tak?
Tak, no, guma balonowa Mo Sandwich. I to jest nazwa tego firmy.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W opakowaniu jest pięć sztuk.
A to są, jak, jak my mamy takie arbuzowe, to oni mają takie pomarańczowe, no nie?
Mhm.
Bo niektórzy kojarzą.
Mhm.
Przyczepił się do ciebie?
No, to się przykleiło.
No.
Dobra. Wiesz, proszę bardzo.
Można to lekko zgnieść. To takie...
Dobra, no to hop. Gumowa, trochę guma taka rozpuszczalna. O. Mhm.
Dobre bardzo.
W konsystencji. To jest chyba najsłodsze z tych wszystkich.
Mhm.
Taka typowa guma balonowa, jak, za, jak kiedyś, kiedyś była.
Mm, ja tak nie pamiętam.
Mhm.
A dobra.
Dobra, lekko słodkie.
Myślałam, będzie trochę inne, ale to przerosło moje oczekiwania, więc dobrze.
Mhm. No, czuć, że to jest sztuczny smak, nie? Umówmy się, to nie jest ani owocowy, ani jakiś, to czuć tutaj taki, taki sztuczny smak gumy balonowej, ale słodka, niezła.
Mhm. No dobra. Mhm. Dobra.
Całkiem dobra. Mhm.
Teraz coś...
Czekaj. To będzie cięcie.
A to można połknąć normalnie.
Gumę do żucia?
To jest rozpuszczalne.
Nie, to
To nie jest rozpuszczalne. Ty już połknęłaś? Guma balonowa całkiem niezła. Zostało nam ostatnie.
To jest, to jakby już widać, co to jest, ale i tak przetłumaczymy.
No. Czekaj, zobaczymy tutaj jeszcze jedno. Zwrócimy, żeby potem to do, do podsumowania, żeby nam mieć. No.
Energiczne cukierki Intro.
Int, ro, energiczne.
Podskoczy, gdy włożysz go do ust, skacz.
Okej.
Co?
A tutaj na dole?
Smak coli. Czyli to jest kolowe.
Smak coli. Czyli to są, to jest jakaś taka guma balonowa pewnie.
I tym ostrym to już nie leci.
Tak?
To też nie.
Mhm.
Też?
Ale tak bardzo delikatnie pachnie Coca-Colą.
Tak, strasznie delikatnie.
To inaczej, wiesz co? Wysypiemy tu.
Dobra. Ale nie wszystko możemy zjeść, bo też dla innych trzeba.
Mhm. Czekaj, coś tu jeszcze jest. Dobra. Tak to wygląda. To jest taki proszek.
Śmieszne strasznie.
No. No to weź trochę do, do, do buzi. No nie, bo niekoniecznie musisz lizać palec, bo ja też będę...
To drugi zrobię.
No, weź trochę do buzi, spróbuj. Nie, tam już tak, o. Szczela. Mhm. Strzelająca guma. Cukierek strzelający.
Smakuje kolą.
Smakuje kolą. Teraz smakuje kolą. Mhm. Czuć jak strzela.
Fajny języku czuć.
Mhm. No, ale dokładnie jest nic takiego, żeby, co, czego w Europie na przykład nie ma. W Polsce, w Polsce też można takie, takie strzelające. Tak?
Ale jest taki strasznie głośny.
To jest cukierek. To nie jest guma, to jest cukierek. Taki słodki, strzelający. Dobre, no.
Fajne. No.
Dobre, ale, ale szału, szału nie ma.
Trzeba nie ma, no bo my też takie mamy.
Dokładnie. To co? Małe podsumowanie. Które ci smakowało najbardziej?
Najbardziej słodkiego to.
Które ze słodkiego najbardziej?
To było dla mnie bardzo dobre.
Mi smakowało najbardziej to pierwsze, różowe, bo było takie najmniej słodkie i, i, i fajna konsystencja.
Nie, to z tego te.
A z, mhm.
To było bardzo fajne.
Dla mnie chyba jednak te... Mm,
Znaczy, dla mnie gdyby to, dla mnie są po prostu za ostre i tyle.
mhm.
Ale tak to są bardzo dobre.
A mi to smakuje. Bardzo dobre. Fajnie, że tego jest duża paczka. Ja lubię, lubię pikantne.
Ja, ja też bardzo lubię, ale to jest dla mnie za pikantne.
To mi, i to mi bardzo smakuje. To jest fajne. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. Pokażemy Wam
To jeszcze co tutaj mamy?
takie, takie mamy jeszcze na przyszły raz. Nie wiem, co to jest. Będziemy tłumaczyć.
Będziemy tłumaczyć. Tak.
Także jeżeli chcecie zobaczyć, co to jest, plus e, jeszcze mamy e, sześć innych rzeczy, zostawcie suba i zapraszamy wkrótce na kanał na drugą, na drugi odcinek. Dzięki wielkie, do zobaczenia.